Who is it, Thrall? Who's calling out to us?
I'm not sure yet. But that sword was aimed at someone.
Dokładnie, moi drodzy, miecz Sargerasa, ThatSword, ten miecz. Chyba ciężko po tegorocznym BlizzConie w pierwszej kolejności nagrać inny materiał niż ten poświęcony najpotężniejszej broni uniwersum Warcrafta. Tak, tak, wiem co powiecie. Przy tej wielkości, jaką ma miecz Sargerasa, równie dobrze mógłby walczyć czy kijkiem od szczotki, czy wręcz warząchwią. Tak czy siak ta broń byłaby niezwykle potężna. Ale tak naprawdę w mieczu Sargerasa jest coś więcej niż tylko jego gigantyczny rozmiar. Co dokładnie? Co wiemy o tym mieczu? No tutaj pojawiają się pewne schody, ponieważ historia miecza Sargerasa, czy też Gorszalaka, Gorribala, no właśnie, nawet nie wiemy do końca, czy ten miecz posiada jakąś nazwę. Wszystko dlatego, że historia miecza wywodzi się z er pe gowej odsłony Warcrafta, która traktowana jest tak jak w Gwiezdnych Wojnach legendy, czyli do momentu, aż nie wspomni się o czymś w kanonie, nie jest to kanoniczne. Ale patrząc na to, jak rozwija się historia miecza Sargerasa, jak był przedstawiany oraz jak przedstawiany był inny miecz, miecz jego towarzysza Aggramara, z dużą dozą prawdopodobieństwa możemy oddzielić to, co jest kanoniczne, od tego, co pozostaje w legendach. Zatem, co takiego wiemy o mieczu Sargerasa? Według legend zwał się Gorshalach, po naszemu zwany rozdzieraczem mroków i chyba ciężko o bardziej pasującą nazwę, ponieważ Gorshalach był najwierniejszym towarzyszem Sargerasa w czasie całej jego krucjaty. I to nie tej płonącej, nie tej z demonami, ale właśnie przeciwko demonom, gdy Sargeras był czempionem Panteonu i wypowiedział wojnę demonicznym rasom. Wtedy Gorshalach naprawdę budził grozę. Był potężnym runicznym ostrzem wielkości miecza dwuręcznego, chociaż jak widzimy na niektórych grafikach, Sargeras bez problemu władał nim jedną ręką.
W czasie nieskończonej wojny z demonami Gorshalach na pewno odesłał do wypaczonej otchłani niezliczone rzesze demonów. Jednakże jego najbardziej spektakularnym wyczynem było przecięcie planety, dokładnie całej planety na dwie równiusieńkie połówki, niczym przecięte na pół jabłko. Była to planeta, którą odkrył sam Sargeras. Planeta, w sercu której spoczywała dusza świata, czyli nienarodzony tytan, bowiem tytani wykształcali się we wnętrzach niektórych planet, tak jak w tym momencie nasza Azeroth. Planeta, którą odkrył Sargeras, była dotknięta pustką, czyli voidem. Dusza świata została nim zakażona i wtedy Sargeras pierwszy raz w swym życiu poczuł strach. Zrozumiał, że taki tytan, mroczny tytan, dotknięty energiami pustki, stanie się niszczycielem wszechświata i wtedy nawet Sargeras razem z całym Panteonem nie będą w stanie go powstrzymać. W przypływie beznadziei Sargeras wziął szeroki zamach i jednym ciosem przeciął całą planetę na pół, niszcząc sługi pustki, które się na niej znajdowały i też zabijając nienarodzonego jeszcze tytana. Panteon nie godził się z jego czynem, uważał, że była jeszcze szansa dla tego tytana, powinni spróbować go uratować, uleczyć. Jednak Sargeras wiedział swoje. To był początek jego upadku, który doprowadził do tego, że uwolnił wszystkie pojmane wcześniej demony. Ponieważ gdy Sargeras zorientował się, że demony zabite wracają do wypaczonej otchłani, tam odzyskują swoją cielesną formę i mogą z powrotem nawiedzać świat, postanowił je wszystkie uwięzić w przygotowanym wcześniej więzieniu Mardum. Gdy jednak zorientował się, że największym zagrożeniem, prawdziwym zagrożeniem wszechświata są władcy pustki, uwolnił demony, tworząc z nich swoją armię. Za ich pomocą postanowił wypalić cały wszechświat. W jego mniemaniu martwy świat będzie i tak lepszy niż to, co chcieli z nim zrobić władcy pustki. Uwalniając demony, roztrzaskując mury więzienia, Sargeras wchłonął niewyobrażalne pokłady energii spaczenia, magii Fel, która zmieniła jego ciało, przemieniła go w spaczonego tytana. Według legend Gorshalach, który miał cząstkową świadomość, wspierał swego mistrza, nie był w stanie znieść tej przemiany, nie był w stanie znieść tego, co stało się z Sargerasem i pękł na dwie części. Górną część ostrza, która przechowywała całą dobroć i szlachetność broni, odnalazł później tytan Aggramar i przekuł w nową, potężną broń, w miecz Taeshalach, czyli płomienny rozdzieracz. Natomiast drugą część broni, tą z rękojeścią, zatrzymał dla siebie Sargeras, przekuwając w swojej nienawiści i w złości we wrzącą ciemność, w miecz Gorribala. Tak mówiły legendy.
Natomiast w kanonie widzimy, że oba miecze istniały od samego początku. Dlatego nie wiemy, czy Gorshalach był cały czas Gorshalakiem i pozostał Gorshalakiem, czy w momencie przemiany Sargerasa stał się Gorribalem. Tego nie wiemy, ponieważ w kanonie, w samej grze, miecz do tej pory nie został jeszcze nazwany. Jednakże i w legendach, i w kanonie został roztrzaskany. Z tym, że w kanonie nie pękł sam z siebie, ale w konfrontacji z Aggramarem, gdy Aggramar odkrył zdradę Sargerasa. Stanął z nim do boju, próbując przekonać swojego mentora, żeby ten zawrócił z tej ścieżki. W momencie, gdy skrzyżowali swoje ostrza, gdy Gorribal czy też Gorshalach zderzył się z Tayshelekiem, eksplozja energii tajemnej i spaczenia roztrzaskała oba miecze. Dlatego gdy później już w samej grze w World of Warcraft Legion spotykamy spaczonego Aggramara, walczy nie całym, ale tylko ułomkiem miecza, który jest uzupełniony płomieniem w kształcie brakującej części, jak zresztą wskazuje sama jego płomienna nazwa. Również w swej strzaskanej formie pozostał miecz Sargerasa, jednakże nie przeszkodziło mu to w późniejszym zabiciu Aggramara, rozcięciu go niemal na pół, gdy starł się z pozostałymi członkami Panteonu, niszcząc ich cielesne formy, a później z biegiem lat zniewalając ich duchy. A po pozbyciu się Panteonu, Sargeras mógł w końcu kontynuować swoje dzieło i powiększać swoją demoniczną armię. Nie mamy informacji, czy później miecz był w użyciu, ale na pewno nie jeden demon widział to płomienne, przeklęte, pęknięte ostrze, mając do wyboru definitywną śmierć od broni albo dołączenie do płomiennej, nieskończonej armii Sargerasa, która przez tysiąclecia siała postrach w całym wszechświecie. Na szczęście z naszą pomocą, oczywiście naszą, czempionów, czempionów Azeroth, czempionów świata, czempionów uniwersum Warcrafta, udało się zakończyć płonącą krucjatę. Po uwolnieniu Panteonu stanęliśmy do ostatecznej walki z Sargerasem. I chociaż Tytan był zbyt potężny, żeby móc go definitywnie pokonać, żeby móc go zabić czy też zranić, udało się go uwięzić i wraz z resztą Panteonu postawić na straży Illidana Burzogniewnego. Jednakże Sargeras, wiedząc już, że przegrał, chociaż dosłownie chwilę wcześniej wręcz obejmował swoją mgiełką Azeroth, nienarodzoną tytankę, zalatuje pedofilią. Ale w momencie, gdy Sargeras zorientował się, że to już koniec, ostatnim swoim desperackim ruchem Sargeras swej nienawiści odbudował ostrze niczym zastygłej magmy, wbijając go wprost w samą powierzchnię Azeroth, w sam środek pustynnej krainy Silithus.
I chociaż sam Sargeras został unieszkodliwiony, miecz wciąż stanowił zagrożenie. Był w końcu wykuty czy też przekuty z czystej nienawiści Sargerasa. I tą nienawiść, to zepsucie toczył wprost do duszy Azeroth. Ponownie wszyscy czempioni Azeroth musieli się zebrać, wykorzystać potężne artefakty, które z sobą mieli, które zebrali do walki z Legionem. Od potężnego Ashbringera i Doomhammera, czyli Zgładziciela, po potężne różdżki magów, po Alunet czy Ebonchill, od świętych po przeklęte artefakty. One wszystkie zostały wykorzystane, żeby wchłonąć drobną cząstkę zepsucia miecza i zapieczętować ją w sobie, poświęcając tym samym ich własną moc. Dzięki temu miecz został unieszkodliwiony. Czy na stałe, czy do końca? O tym przekonamy się pewnie w nadchodzącej sadze duszy świata. Na ten moment miecz Sargerasa jest unieszkodliwiony i stanowi jeden z największych, a przynajmniej najwyższych punktów orientacyjnych w całym Azeroth. I jak możemy przeczytać w podróży przez Azeroth poświęconej Kalimdorowi, już gobliny się zastanawiają, czy nie wykorzystać tego miecza jako atrakcji turystycznej. W jaki dokładnie sposób? Nie wiem. Na pewno nie, żeby go pokazywać, bo jest widoczny też z sąsiednich, a nawet i z jeszcze dalszych krain. No chyba że zamontują na nim jakąś windę. W każdym razie na ten moment miecz Sargerasa, miecz władcy Legionu, jest niegroźny, chyba że ktoś z niego zeskoczy bez spadochronu, ewentualnie bez biletu, który zapewne zaczną sprzedawać gobliny. Na koniec chciałbym przypomnieć, że zarówno głosu Azeroth, jak i Warcrafta w pigułce możecie posłuchać nie tylko na YouTubie, ale także na Spotify, podcastach Google'a, podcastach Apple'a i możliwe, że też na innych platformach podcastowych, ponieważ wciąż poszerzam swoje zasięgi. Jeśli zaś spodobał Wam się ten materiał, zachęcam do wysłuchania lub obejrzenia pozostałych, dania suba i obserwowania mojego kanału na YouTubie oraz mojej pradawnej kroniki na Facebooku, na której oprócz informacji o podcastach znajdziecie też sporo innych ciekawostek, jak polskie przekłady kanonicznych opowiadań, turnieje, przecieki i oczywiście historię naszego kochanego uniwersum. A jeśli chcielibyście wesprzeć mnie w moich projektach, możecie postawić mi symboliczną kawę na platformie Buy Coffee. Link znajdziecie w opisie filmu. A ja za wszelkie kawy i kawusie oraz super podziękowania na YouTubie, które naprawdę motywują mnie do dalszej pracy i dalszego tworzenia, z serca Wam dziękuję. Trzymajcie się zdrowo i do rychłego usłyszenia.